Następny surowiec, który bardzo lubię i kocham i uważam, że każdy też powinien, jeśli ma możliwość się w niego zaopatrzyć, to jest nagietek. Oczywiście nagietka dziko nie spotkamy. To jest roślina typowo uprawna, więc jak mamy faktycznie kawałek ziemi, uważam, że warto go zaprosić, bo też bardzo wdzięczna roślina i bardzo często um, trzy, cztery, a nawet i więcej zbiorów można mieć, w zależności jak często też obrywamy te kwiatki, więc bardzo ekonomiczny surowiec, który też możemy i, i do dań dodawać, i, i na, napary tutaj różnego rodzaju robić. No minus też, że to też jest roślina jednoroczna i też jest do przymrozków. Tak naprawdę do późnej jesieni, jak faktycznie jest fajna taka słoneczna pogoda, to czasem nawet się zdarza, że może być na, do początku listopada. To zawsze zależy, jaka jest aura. No i oczywiście jak wybieramy tutaj kwiaty, to staramy się zawsze wybierać te, które są mocniej wybarwione, mają intensywną tutaj barwę pomarańczową, bo te będą miały większą zawartość tutaj tych antyoksydantów. No i suszymy je też cienką warstwą przy przewiewnym, zaciemnionym miejscu. Minus jest taki, że nagietek lubi pleśnieć i yy, dlatego to, gdzie się go suszy, musi faktycznie być suche i faktycznie lepiej jest go tutaj obrywać z tych, tutaj z tych koszyczków, te płatki, bo może tutaj nam się faktycznie spleśnieć. Ma też żywicę, więc on trudniej ogólnie się suszy niż inne surowce. E, oczywiście roślina jest tak naprawdę w całości cenna, bo e, i te zielone części, te liście też możemy używać, nie, nie tylko tutaj się skupiać na samych płatkach kwiatowych, bo tak naprawdę no, nie wykorzystamy według mnie tego pełnego potencjału, która roślina tak naprawdę nam tutaj umożliwia. I tutaj wiemy, że to roślina, która bardzo często w kosmetyce też znajduje zastosowanie w różnego rodzaju maściach, czy to jakieś oparzenia, czy jakieś skóra problematyczna, wysuszona, gdzie wymag- wymagane jest właśnie gojenie, regeneracja, to tutaj nagietek się świetnie sprawdza. No i też świeży tak naprawdę jest najcenniejszy, więc tak to co mówię, jeśli mamy kawałek ziemi zasiać i tak naprawdę mamy cały sezon, możemy stosować ten nagietek, czy to, czy to w herbacie, czy do dań różnego rodzaju, bo to tak naprawdę od nas zależy, jak my tą roślinę wykorzystamy. No i ona oczywiście swoje działanie zawdzięcza różnym substancjom, zawiera saponiny, alkohole triterpenowe, ich estry, sterole, karotenoidy, znowu luteina nam się kłania, flawonoidy, olejek eteryczny, kumaryny, no i te żywice, więc jak ktoś zrywa nagietek, to bardzo często widzi później, że te całe ręce są takie zabrudzone, takie klejące się, a to właśnie z powodu tych żywic, które zawiera. Wykazuje działanie bakteriobójcze, wirusobójcze, przeciwgrzybicze.
Dlatego bardzo często jest w różnych kuracjach takich właśnie typowo przeciwgrzybiczych stosowane, przeciwzapalne, regenerujące, przeciwnowotworowe, ochronne na błony śluzowe, czy to będą, czy to będzie skóra, czy to będą jelita, czy, czy żołądek, obojętnie jakie, tak naprawdę na wszystkie. Też ma działanie przeciwwrzodowe i dlatego też, gdy ktoś ma problemy z żołądkiem, no to bardzo często jest w różnych mieszankach komponowany. Też oddziaływuje na układ limfatyczny. Też może właśnie wspomóc oczyszczanie układu limfatycznego. No i oczywiście znowu wątroba się kłania, też wspomaga właśnie wątrobę. Często też były polecane kiedyś przy takich problemach, gdy, gdy śledziona jest, ma problemy, jest obrzęknięta, to też bardzo często nagietek był polecany. No i gdy mamy faktycznie już wrzody i istnieje ryzyko, że może, może się z tego rak żołądka zrobić, no to ten nagietek tutaj może nas przed tym ochronić. I oczywiście było też kilka badań, że faktycznie działa też na wirusa grypy i opryszczki, więc nie tylko melisa, ale też nagietek, jak mamy opryszczkę, może nam tutaj pomóc. No i to tak podobnie jak aksamitka, też znowu korzystnie tutaj działa na układ wzrokowy. Ma działanie immunomodulujące, czyli tak naprawdę reguluje pracę układu odpornościowego. To nie jest tak, że on będzie nam silnie stymulował układ odpornościowy, tak jak na przykład w przypadku jeżówki, gdzie to jest taki typowy surowiec, który silnie pobudza ten układ odpornościowy i wręcz może nam zrobić problemy, w takim sensie, że jakby była jakaś choroba autoimmunologiczna, to ją nam podkręci. Tutaj tego problemu nie ma, dlatego że on ma działanie immunomodulujące, no i zapobiega nowotworom. Były też różne badania robione. Okazało się, że skuteczny w przypadku białaczki, przy nowotworze piersi, prostaty, płuc, trzustki, jelita grubego czy szyjki macicy może znaleźć zastosowanie. No i były te badania robione i się okazało, że tutaj się ponad siedemdziesiąt procent tych linii, tych komórek właśnie nowotworowych zostało przyhamowane, więc uważam, że bardzo dużo. No i to, co wcześniej powiedziałam, że pobudza też układ limfatyczny do pracy, czyli będzie nam też wspomagał oczyszczanie organizmu z różnego rodzaju złogów. Też gdyby był taki problem, że mamy ostre lub przewlekłe obrzęki węzłów chłonnych, też byśmy go mogli tutaj zastosować. Wzmacnia tą odporność, zapobiega infekcjom i co ciekawe, może nas uchronić przed tak zwaną burzą cytokinową. Burza cytokinowa to jest tak naprawdę najgorsze, najgorsze, co się może stać w przypadku infekcji, bo najczęściej kończy się po prostu śmiercią, sepsą. To jest po prostu zatrucie tutaj krwi e, toksynami danych mikroorganizmów. No i wiemy, jak to jest. Jak jest burza cytokinowa, to jest praktycznie koniec. Wspomaga leczenie problemów żołądkowych, zgaga refluks wrzody żołądka, może też zahamować rozrost bakterii, które najczęściej powoduje problemy, czyli właśnie Helicobacter pylori. No i wszelkie właśnie zmiany w obrębie błon śluzowych, czy to jama ustna, czy jakieś afty, czy mamy jakieś otarcia, czy oparzenia, czy jakieś różnego rodzaju podrażnienia skóry.
Ale też i we właśnie przewodzie pokarmowym, w jelitach czy w żołądku będzie nam tutaj pomocny, będzie nam pomagał. Jak chodzi o skórę, atopowe zapalenie skóry, łuszczyca, trądzik, to takie można powiedzieć zastosowanie warte tutaj przemyślenia. No i gdyby było też zapalenie mieszków włosowych, to też może nam pomóc. Tutaj Maria Treben, nie wiem czy Państwo wiedzą, to była taka znana zielarka austriacka. Ona bardzo lubiła nagietek, bo ona też głównie bazowała na roślinach takich, które są łatwo dostępne i bardzo często nagietek był w dużo mieszankach, jak się tak spojrzy. No i co ona właśnie mówiła, że właśnie ksiądz Kneipp czy inni znani lekarze, a to byli ludzie praktycy, bo najważniejsze tak naprawdę są dla nas ludzie, którzy mieli jakieś doświadczenie, bo można dużo rozpisywać o roślinach, ale tak naprawdę to, co ktoś faktycznie na danej roślinie przetestował, widział te efekty, to jest tak naprawdę dla nas najcenniejsze. A to właśnie byli ludzie, którzy tym żyli, którzy faktycznie byli praktykami. No i właśnie oni mówili, że bardzo był skuteczny w przypadku złośliwych wrzodów. No i doktor Bon uznaje nagietek za największy środek leczniczy w schorzeniach nowotworowych, gdyż nie może już operować, gdyż nie można już operować. Zaleca picie herbatki przez dłuższy czas. Świeży, wyciśnięty sok z nagietka może być stosowany z dobrym skutkiem nawet w raka skóry. Stosując przez dłuższy okres czasu wielokrotnie w ciągu dnia smarowany świeżym sokiem może doprowadzić do zniknięcia naczyniaka jamistego, jak i również plam barwnikowych i plam starczych. Można także w ten sposób usunąć szorstkie, rakowate plamy skórne. Niedawno amerykański lekarz i badacz doktor Drevi zwrócił uwagę na szczególne właściwości lecznicze nagietka w wypadku raka i uzyskał bardzo dobre wyniki leczenia, więc to byli ludzie praktycy, którzy się tym dzielą, widzieli swoje spostrzeżenia. Oprócz tego oczywiście, gdzie wcześniej były te badania, to jeszcze tutaj ludzie praktycy. I tutaj napar, najprostszy, najprostszy tak naprawdę przetwór, który można zrobić, to jest właśnie napar. Nalewka, też znowu wysokoprocentowy alkohol, ze względu tutaj właśnie na te karotenoidy, żeby nam się rozpuściły. Olej nagietkowy, który można zarówno stosować zewnętrznie, jak i wewnętrznie. Um, więc takie rzeczy tutaj można sobie wprowadzić w codzienność. Ocet z nagietka też bardzo fajny sposób na ekstrakcję. My możemy zarówno zalać tutaj octem takim typowo spirytusowym, dziesięcioprocentowym, a możemy też spróbować po prostu poddać fermentacji nagietek. Można dwoma sposobami tak naprawdę tutaj ocet z tej rośliny sporządzić. No i później różnego rodzaju płukanki, okłady, czy to jakieś obolałe mięśnie, czy, czy płukanie włosów. Co tak naprawdę nam będzie potrzebne, no to możemy wykorzystać. Najczęstszy przetwór, który myślę, że większość z Państwa kojarzy, to jest maść z nagietka. To jest chyba taka popularna rzecz, która nawet w aptece można było kupić. Nie wiem, czy jeszcze jest, ale, ale była zawsze.
Typowa maść z nagietka. I tak naprawdę my sobie możemy sami taką maść sporządzić. To, co powiedziałam, zawsze gdy mamy jakieś podłoże tłuszczowe, gdy chcemy je wykorzystać tutaj do ekstrakcji roślin, to zawsze niech będzie tutaj ten spirytus, przynajmniej siedemdziesięcioprocentowy, żeby była lepsza ekstrakcja i żeby była też dezynfekcja. No i tutaj podobnie z, maść, z maścią jest tak samo, że poddajemy ten surowiec właśnie temu alkoholowi, odstawiamy na te trzydzieści minut, no a później można w prosty sposób, na świeżo, że na przykład utrzeć, czy to z masłem kozim, lanoliną, czy też może być i smalec gęsi, czy jakiś inny olej roślinny, czy to konopny, czy, czy lniany, które też mają bardzo świetne działanie regenerujące. Można w ten sposób, że na świeżo zrobić, ale można też leciutko podgotowywać, czy to na smalcu gęsim, w kąpieli wodnej. To jest ważne, żebyśmy tutaj nie przegrzali znowu tego tłuszczu. To nie może być tak, że nam się smaży ten nagietek w tym tłuszczu, więc na to zwracamy uwagę. Najlepiej po prostu robić w kąpieli wodnej, mieć termometr, żeby tutaj nie przekroczyć tych sześćdziesięciu stopni, no i wtedy możemy mówić, że mamy cenny wyciąg. Wino nagietkowe to taka ciekawostka też gdzieś znalazłam. Według bonifratrów są dwie wersje. Tutaj e, najlepsze zawsze jest białe wino do ekstrakcji i ono jest polecane dla osób wycieńczonych, wyczerpanych, ale też gdy ktoś ma problemy właśnie typowo z układem trawiennym czy zatrucia pokarmowe, no to może sobie z takiego winka później korzystać. I to, co o tej Marii Treben mówiłam, bo to, to była kobieta, która faktycznie tym żyła, miała swoje doświadczenie. Ona właśnie często swoim pacjentkom polecała, gdy miały problemy tutaj z rakiem piersi, no to ona miała swoją taką kurację, że była, że była właśnie herbata, był, oczywiście najwięcej było nagietka, bo było trzysta gram, sto gram krwawnika i sto gram pokrzywy. I tutaj właśnie wypijało się półtora litra takiego wyciągu i co ciekawe co dwadzieścia minut, więc bardzo często. I wtedy to mogło mieć sens, tak? Bo jak my wypijemy sobie napar jeden raz w ciągu dnia, to też nie oczekujmy, że nie wiadomo, co się wydarzy, bo faktycznie jak, jak są poważne jakieś schorzenia, to ja myślę, że każdy, kto się trochę interesuje, to wie, że przynajmniej te dwa razy to jest takie minimum, a czasem cztery razy, bo to też później zależy od tych substancji, jaki mają okres tutaj półtrwania w organizmie, więc z tego to wynika. No i oczywiście polecała też maść z przytuli, która oczywiście najlepsza jest świeża. I uważam, że na soku najlepsza, dlatego że tam jest najwyższe tutaj stężenie tych substancji czynnych. I testowałam tą maść, ale w innym przypadku, w przypadku problemów z obrzękami, czy właśnie ciężkich nóg i świetnie i rewelacyjnie się sprawdzała z dodatkiem olejków eterycznych.
Więc uważam, że przytuli jest też dużo, no teraz już przekwita nam, ale najlepsza jest taka właśnie świeża, taka wiosenna. Robić z niej właśnie różnego rodzaju kuracje, czy też sok można stosować, czy właśnie te maści. No i płukać też, bo ona też bardzo często polecała płukanie przytulią, gdy był problem nawet z guzkami tarczycy, to też polecała często właśnie płukanie gardła z, właśnie z przytulią. No i okłady jeszcze ze skrzypu, który jest dodatkowo parowany. No i taka kuracja trwa, trwa, trwała dwa, tutaj przynajmniej dwa tygodnie, no i podobno były bardzo dobre rezultaty. Zresztą po Marii Treben są liczne świadectwa, są książki, listy, które ludzie jej pisali z podziękowaniami w różnych chorobach, więc tak naprawdę zapraszam Państwa, żeby się też zapoznać z tą literaturą, bo też jest ciekawa. Ludzie, naprawdę gruba książka, gdzie pisali podziękowania, więc myślę, że mia- musiało to działać, bo inaczej by nie pisali. Złota maść nagietkowa to taka wzbogacona maść nagietkowa, tutaj o wyciąg olejowy z dziurawca, no i olej z rokitnika. Super sprawa, jak chodzi o regenerację, bo olej z rokitnika jest rewelacyjny, jak chodzi o, o regenerację jakiegokolwiek tutaj e, śluzówki, czy to wrzody żołądka, czy, czy skóra jakaś z owrzodzeniami jest rewelacyjna. Więc e, taka maść na pewno będzie, na pewno będzie jeszcze lepsza niż zwykła maść nagietkowa, to zapewniam. Tym bardziej, że dziurawiec też, też fajne ma działanie, też i takie przeciw nerwobólom, rozluźniające, więc taką maść tak naprawdę można nie tylko kosmetycznie wykorzystać, ale też w problemach na przykład w stawach, różnego rodzaju właśnie obrzękach stawów też można wykorzystać.